Bardzo serdecznie. Więc wyobraźcie sobie, że ja w 71 roku robiłem prawie taką samą bajerancką imprezę, a mianowicie spływ jedną łodzią ósemką i 10 kajakami z Krakowa do Gdańska. Miesiąc czasu płynęli kajakarze, a wioślarze oczywiście byli szybsi, w związku z czym po pierwszym dniu zobaczyli, że kajakarze zostają w tyle, przycisnęli i za 10 dni byli w Gdańsku. Także też była niezła impreza. Gratuluję wam pomysłu. Nie wiem, kto był głównym pomysłodawcą. Tak. Impreza bajerancka, także cieszę się, że możemy was gościć w Gdańsku. Jak widzicie, miasto jest piękne. Ja mieszkam w Sopocie, więc zapraszam też do Sopotu. Co? <laughs> Więc słuchajcie, jak mówią, Sopot ma tę przewagę nad innymi miastami, że ma bardzo ładne dwa przedmieścia. Gdańsk i Gdynię. Ha, ha, ha.
Koledzy z Gdańska się nie cieszą.
No ale jeszcze raz cieszę się, że jesteście i życzę powodzenia i wytrwałości tym, którzy będą biegli dalej. Tutaj Jan Sawicki, ten oto osobnik, nikt by go o to nie posądzał, ale w 84 roku biegł do Warszawy. Bieg do Warszawy. I piątym też. No więc jak widzicie, pewne doświadczenia z pokonywania takich tras mamy tutaj też. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję i dziękuję, że jesteście razem z nami.